Dzień dobry, serdecznie witam. Na Twitterze Rządowe Centrum Bezpieczeństwa dało taki komunikat wczoraj, żeby przygotować się na sytuację w postaci blackoutu, czyli gwałtownego wyłączenia energii elektrycznej na dość sporym obszarze i proszą, żebyśmy byli przygotowani. Mamy mieć latarkę, świecę, apteczkę, dokumenty, powerbank. Okazały się oczywiście od razu artykuły, czy Polsce grozi blackout. Jak to rozumieć, to ogłoszenie, to, ten komunikat nagły ze strony rządu. Tu mamy drugą informację na ten temat. Państwo uważa, że powinniśmy być przygotowani na czterdziestoośmiogodzinny okres radzenia sobie samemu w chwili, gdzie w momencie, kiedy nie ma energii elektrycznej. I zastanawiam się ja, o co chodzi. Dlaczego nagle taki komunikat się pojawia w momencie, kiedy, proszę zobaczyć, Polska jest eksporterem energii elektrycznej. Polska produkuje więcej energii niż potrzebuje. Mamy zimę, okres wzmożonego zużycia energii elektrycznej, a mimo to w tym momencie, gdzie produkcja fotowoltaiczna jest bardzo niska, ponieważ mamy dzisiaj całą Polskę prawie zachmurzoną, my i tak eksportujemy energię elektryczną produkowaną z węgla. Mamy własne kopalnie węgla, czyli nie jesteśmy, nie mamy zagrożenia, że w pewnym momencie wrogo nam nastawiony kraj wstrzyma nam dostawy węgla. Mamy na swoim terenie własne elektrownie, czyli nie jesteśmy, nie mamy zagrożenia, że wrogo nastawiony kraj wstrzyma nam dostawę energii elektrycznej, a mimo to pojawia się informacja, przygotujcie się na ewentualny blackout, brak dostaw energii elektrycznej. Z jednej strony duże opady śniegu mogą spowodować zerwanie sieci energetycznych i problemy z dostawami energii elektrycznej, ale takie sytuacje są dość cykliczne, dość często spotykane w Polsce oczywiście jak na tego typu sytuacje i nigdy jakby nie było takiego, takiej potrzeby ostrzegania nas, mieszkańców, przed czymś takim. Być może jest coś, o czym my jako Polacy nie wiemy. Możemy mieć na przykład być, mieć, jeździć samochodem, autobusem do pracy i kierowca tego autobusu wie, że auto już jest jakby na, ko, ko, jeździ na ostatnich jakby oparach, że no wszystko się sypie, on to remontuje, ale w każdym momencie może się okazać, że już nie uda mu się tego autobusu odpalić i po nas nie przyjedzie. Z naszego punktu widzenia jako pasażera autobus codziennie przyjeżdża, codziennie nim jeździmy do pracy i wydaje nam się, że wszystko jest w porządku, ale kierowca no, faktycznie wie, jakim gruchotem się porusza i że faktycznie w każdym momencie ten gruchot może już całkowicie odmówić posłuszeństwa. I być może tak jest z naszą siecią energetyczną w Polsce.
Mamy dostawę prądu, eksportujemy duże ilości prądu, ale władza wie, że to wszystko jest już w takim stanie, takim kiepskim, kiepska infrastruktura, kiepskie elektrownie, że w każdym momencie może to wszystko się zawalić. Mam nadzieję, że mój tok myślenia jest kompletnie nieprawdziwy, ale no trudno mi zrozumieć logikę, dlaczego taki komunikat się ukazał. Druga sprawa, fotowoltaika. Fotowoltaika niestety nie działa w momencie, kiedy nie ma dostawy prądu. Ustawowo każdy falownik jest tak stworzony, że maksymalnie w ciągu dwudziestu sekund od braku zasilania ma się sam wyłączyć. Magazyn energii przy fotowoltaice niestety nie jest tak stworzony, że może zastąpić dostawę energii do falownika i dzięki temu falownik by nam wytwarzał energię na trzech fazach. Magazyn energii może mieć zainstalowane oddzielne wyjście na dwieście trzydzieści woltów, oddzielne gniazdko, z którego możemy skorzystać, ale jako takiego awaryjnego gniazdka identycznie jak z U P S u. Czyli nie dostaniemy napięcia na cały dom normalnie do sieci, tylko możemy, jeżeli taką opcję dokupimy lub jeżeli taką opcję już ma fabrycznie założony magazyn energii. W magazynie energii mamy od pięciu do dziesięciu kilowatogodzin energii i to nam powinno wystarczyć na kilka godzin, a przy odpowiednim oszczędzaniu energii też na dwa trzy dni, jeżeli chodzi o oświetlenie mieszkania. Drugą opcją jest zakup agregatu prądotwórczego. Tutaj są przeróżne agregaty. Ten jest o mocy trzy i pół kilowata. Bardzo ważna rzecz, na którą musicie zwrócić uwagę, jeżeli oczywiście podchodzicie do tematu poważnie i chcecie być zabezpieczeni na wypadek braku energii elektrycznej. Pamiętajcie też, że ogrzewanie gazowe to również piec zasilany jest prądem. Bez energii elektrycznej wasz piec nie będzie funkcjonował, nie będziecie mieli ogrzewania gazowego. Bardzo ważną funkcją jest zwrócenie, bardzo ważne jest zwrócenie uwagi na pełny sinus, ponieważ w innym przypadku nie bę-, nie będą Wam działały urządzenia elektroniczne, w tym między innymi piec. Byle jaka sinusoida prądu zmiennego generowana przez agregat spowoduje, że on się nie bę-, nie będzie funkcjonował, nie będzie działał. Bardzo dziękuję moim patronom, bardzo dziękuję za subskrypcję, dziękuję za lajki. Napiszcie proszę w komentarzu, co o tym wszystkim myślicie. Co myślicie o tym komunikacie? Jaki był przy-, przy-, jaka była przyczyna, że rząd zdecydował się na taki komunikat? Serdecznie dziękuję. Do usłyszenia.